Cześć, witajcie! Witam Was w kolejnym odcinku z World of Warships. Kamikaze to okręt, który już pewnie kilkukrotnie na kanale pokazywałem. Niszczyciel japoński, fajna zabawka na piątym tierze. Grałem nim przy okazji właśnie zbijania śnieżynek. Trochę... Nie, może nie trochę. Tak naprawdę obecnie kamikaze gra się jednak sporo gorzej niż kiedyś, ze względu na to, że praktycznie grając tą piątką non-stop trafiamy na bitwy z lotniskowcami, czasami z dwoma lotniskowcami, które jednak mocno psują grę niszczycielom. Dlaczego? Już nawet nie chodzi o to, że nas gnębią, strzelają do nas, ale o to, że często nas spotują, a taki kamikaze, jego rola to przede wszystkim było podchodzenie na bliski dystans, korzystając z dobrego kamuflażu i nękanie przeciwnika torpedami, które przeładowują się bardzo, bardzo szybko. No i to wydaje mi się jedna z takich fajniejszych zabawek na tych niskich tierach była przez lata. Zwłaszcza miło ją było wyciągać, kiedy wchodziły jakieś nowe linie pancerników do gry, to wtedy gnębiliśmy na ostro przeciwników. No ale niestety gra się zmienia, środowisko gry się zmieniło na tyle, że właśnie gra kamikaze już nie jest tak dobra jak kiedyś, nie jest tak przyjemna, ale dalej wydaje mi się, że są bitwy, w których możemy się z tego okrętu cieszyć. Ta bitwa, którą Wam dziś pokażę, nie jest niczym wybitnym, jeśli chodzi o wynik indywidualny, ale są dwie rzeczy, dla których mimo wszystko zdecydowałem się bitwę na tym kamikaze pokazać. Jak widzimy, jestem w stanie wystrzelić tutaj 6 torped w 3 turach po 2 sztuki. No i przeładowanie trwa około 30 sekund. To jest naprawdę fajna robota. Zwłaszcza jeżeli będziemy mogli kogoś uderzyć tymi torpedami i wywołać zalanie. Pada pierwszy okręt wroga. Ja oczywiście staram się tutaj też spotować. Ważna rzecz, no tutaj już miałem pecha, byłem przygotowany na to, że dostanę zaraz torpedę na burtę. <clears throat> Przepraszam. A na szczęście uratował mnie czysty fart. Strzelam teraz więc tymi torpedami w miejsce, gdzie wydaje mi się, że może stać wrogi niszczyciel. Duży też plus, że lotniskowiec znajduje się po drugiej stronie i to tam lata tymi samolotami, więc mam tu póki co spokój. Oczywiście dym. Dym jest magnesem na torpedy. To, że się ukryjecie, to jedno, ale często możecie się spodziewać, że w ten dym pójdą torpedy. Oczywiście przeciwnik rozciągnął ten dym o wiele lepiej niż ja. Wypłynął i mamy tutaj dwa niszczyciele, Minekaze i Nikolasa. Kamikaze nie ma rewelacyjnych dział, bo on ma przede wszystkim polegać na torpedach, ale jeżeli już jesteście w sytuacji podbramkowej, no to zawsze przecież z tych dział korzystać można.
Zasięg torped to 7 km, o ile dobrze pamiętam. Zobaczymy, czy tu się to będzie wyspotowane. Nie, ale tutaj mamy 5,4 z spotowaniem wyrzutnie torpedowe 7 km, czyli no, mamy spory ponadkilometrowy bufor, prawie półtora kilometra, ponad półtora kilometrowy bufor, gdzie możemy podpłynąć, będąc niewyspotowanym i oddać strzał, oddać właśnie, wypuścić swoje torpedy. Ja chciałbym tutaj wykryć tego Minekaze i się go pozbyć, bo udało się odesłać już do portu Nikolasa i gdyby drugi niszczyciel stąd również wyparował, to grałoby się o wiele łatwiej, dlatego kieruję się właśnie w dym. Patrzę, czy któreś z moich torped będą w stanie dosięgnąć New Mexico. Niestety chyba nie. Tak, jedna przepłynie blisko niego, ale no blisko nie oznacza trafienia. Już widzę, że on odpływa i raczej zanim te moje torpedy dopłyną, to będzie już powyżej 7 km, ale zaryzykowałem. Oddaję tutaj jeszcze strzał, licząc na to, że być może jakiś pożar siądzie. Za chwilę i tak wpłynę w dym i zniknę. Mamy już na minimapie Minekaze naprzeciwko mnie.
攻撃目標の座標を指定する。
Udaje się wsadzić pożar na Meksyku. No i mamy Minekaze, który jest na spocie. Ja też tego spota dostaję, ale najważniejsze teraz to ubić ten okręt. Udaje się.
敵駆逐艦撃沈しました。
Mamy pierwszego fraga. Obrywam, ale nie ma tragedii.
エンジンブースト始動。
No, teraz mamy taki moment, w którym to nie jest przyjemne dla nas, kiedy my musimy gonić przeciwnika, mając jednak no, ograniczony ten zasięg torpedami. To innego jakbyśmy mieli jakieś torpedy 10-kilometrowe, ale w tym przypadku no, to są torpedy 7-kilometrowe, więc musimy się podpłynąć blisko i liczyć, że ten Meksyk gdzieś będzie zakręcał, bo raczej samymi torpedami to jego nie dogonię, ale i tak przez to, że one ładują się bardzo, bardzo szybko, decyduje się na jakieś takie dziwne, dziwne właśnie wystrzały tych torped, licząc, że a nuż widelec będzie z tego łyżka i może New Mexico odbije w jedną lub drugą stronę. Sam kieruję się w te rejony mapy, wiedząc, że Queen Elizabeth za chwilę będzie zmuszona, żeby gdzieś tutaj zawracać.
New Mexico jest na dobicie. Ja mam 20, prawie 1,5 tysiąca uszkodzeń po wykryciu, więc też staram się tutaj cały czas spotować tych przeciwników. Akurat New Mexico no, nie pada po moim spocie. Queen Elizabeth obrywa, ale to też nie jest mój spot. No i wiem, że już tutaj właśnie ten okręt będzie zmuszony do skręcania, więc wypuszczam torpedy, ale nie bardzo wiedziałem, co robić dalej. Czy poczekać? No i tak stwierdziłem, że się zadymię i będę sobie stąd strzelał bez spota. A ta Queen Elizabeth niestety zwolniła. Myślałem, że będzie raczej starała się przyspieszyć. A zacząłem wątpić, czy te torpedy trafią, po czym patrzę jednak, że może jednak nie będzie takiej tragedii, może jednak coś wejdzie. No i jedna torpeda wchodzi, druga wchodzi. No, liczyłem na więcej, dlatego liczyłem raczej na przyspieszenie, stąd też wypuściłem torpedy tak, a nie inaczej. No ale dobre i to, że siadły dwie kolejne torpedy, plus teraz jeszcze pożar. Niestety, no, zestaw naprawczy był w użyciu. Ja mam tutaj odpaloną sondę hydroakustyczną. Tak naprawdę wyrzucam te torpedy nie po to, by trafić w tego Emile Bertin, no bo jeżeli jest odpalona sonda, no to ona wie, że te torpedy płyną, tylko po to, żeby powstrzymać ją przed ewentualnym wypłynięciem na mnie. Niestety nie wszystko poszło tyle dobrze, jak to chciałem zrobić, bo wpierdzieliłem się w wyspę, a głównym moim celem było przytrzymanie jej tam i próba oddalenia się z tej sytuacji, bo raczej nie będę się wywalał Minekaze pod dwa krążowniki, znaczy Minekaze, kamikaze, przepraszam, pod dwa krążowniki, bo nie miałbym absolutnie żadnych szans. Chyba że jakimś cudem bym je storpedował, ale raczej bym nie dopłynął na tak bliski dystans, więc nie ryzykuję. Zostawiam je, 37 200 uszkodzeń na koncie, jeden frag póki co. No i niestety też po moim niebie lata mi już lotniskowiec, powodując, że mam spota. No, broń przeciwlotnicza to nie jest nic świetnego na tym okręcie, no ale dobry, chociaż jeden zestrzelony samolot, zawsze trochę expa. Wiem, że gdzieś tutaj był Fubuki, dlatego strzelam torpedy na ślepo.
Oczywiście jego wcale w tym dymie nie musi być, co za chwilę się okazuje, że właśnie jest prawdą. I znowu wpłynąłem w wyspę, jak debil. No a moje się trudno. Do pałka, do mobilności idzie w ruch. Niestety cały czas jestem na spocie, więc zastanawiałem się, co tutaj możemy spotować. Czy to cały czas jakoś ten Fubuki. Spot zniknął, ja przyspieszam. Na szczęście torpedy z powrotem mam do dyspozycji. Mówiłem Wam, że tutaj szybko się to wszystko przeładowuje. Jest to Macha. Pojawia się jeszcze Emil Bertin. Wywalam wszystko, co mam w ten przesmyk tutaj. Dostaję spota od Fubukiego. Korzystając jeszcze, że działa mam po tej stronie, oddaję salwę w stronę Omahy. I będę się zadymiał, mając tutaj przed sobą Fubukiego i spodziewając się, że za chwilę pójdą jakieś torpedy w moim kierunku. Ubijam go. Zobaczcie, pierwszy frag, drugi frag i trzeci frag. Trzy fragi w przeciągu dosłownie kilku sekund. Mi wpada dublet, a tak naprawdę obie te torpedy puszczone tam w przesmyk, znaczy te trzy salwy puszczone w przesmyk, to był dobry pomysł, plus jeszcze pozbycie się Fubukiego i w tak króciutkim czasie robię trzy fragi. Szkoda, że nie ma tutaj odznaczenia tercet chociażby. No i są też 4 kile na moim koncie, czyli jest szansa na bardzo lubiane przeze mnie odznaczenie. Oczywiście mam na myśli tutaj Krakena. Wpływam do kapa, ale nie z myślą o tym, żeby tę bazę przejmować, a raczej z myślą o tym, żeby wywabić ten pancernik, który tu się nie znajduje, tego Kiniga, ewentualnie znaleźć sobie lotniskowca. Oczywiście no hapsów nie mam zbyt dużo, więc jak wywalę się pod Kiniga, to będzie kiepawo. Miałem nadzieję, że on, skoro był ustawiony w tę stronę, będzie wracał tędy do kapa, jednak skręca tutaj, ale jego pozycja aż tak bardzo mnie nie martwi. Staram się tylko tutaj pilnować, żeby nie dostać spota, bo pamiętajcie, spot to jest 5,4, więc mam tu jeszcze 300 metrów zapasu.
Tamte torpedy nie miały szansy trafić, ale już mam kolejną szansę tutaj na strzelanie. Niestety no, lotnia mnie wykrywa i spodziewałem się, że to już spowoduje, że Koenig po prostu zacznie odbijać. Widząc deskę, no to wiadomo, że zawsze mogły pójść torpedy, więc warto dokonać jakiegoś zwrotu. On dokonuje zwrotu, ale w takim kierunku, w którym to i tak zmierzają moje torpedy. A więc w tym momencie wpada Kraken. Nie mam dużo uszkodzeń, no bo co to jest 76 tysięcy? Mało, ale Kraken to zawsze, zawsze Kraken to cieszy. A przede wszystkim chciałem pokazać tą sytuację, kiedy zrobiłem 3 fragi w przeciągu dosłownie kilku sekund, bo owszem, dublety mi się zdarzały, ale 3 fragi w tak krótkim czasie chyba zrobiłem po raz pierwszy. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę na kamikadze otrzymałem 452 tysiące kredytów brutto, powiedzmy. 7 trafień torpedami, 28 trafień w cel, 1 cały zestrzelony samolot, 5 fragów, 3 pożary, 5 zalań, 7 wykryć. Tylko 1,5 tysiąca bazowego expa. No tutaj szału nie ma, ale dla mnie liczy się Kraken. Najwięcej uszkodzeń zrobionych na Queen Elizabeth 26 tysięcy i na Koenigu prawie 25 tysięcy. Na czysto zarobiłem 439 tysięcy kredytów, wpadło expa prawie 15 tysięcy, free expa 4433 punkty i dla dowódcy aż 31 600 doświadczenia. Jeżeli macie kamikadze w swoim porcie, jeżeli go kiedyś bardzo lubiliście, to piszcie, czy grywacie nim obecnie, czy jednak przez to, że tych lotniskowców na tierach piątych jest tak dużo, to już takiej frajdy Wam nie daje. Będę wdzięczny za Waszą aktywność, będę wdzięczny za wszystkie łapki w górę, oczywiście za subskrypcję z dzwoneczkiem moim patronom i wszystkim osobom, które nie przewijają reklam. Jak zawsze dzięki Wam piękne za Wasze wsparcie. My widzimy się w kolejnych materiałach. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć.